Cześć, tu Pocio Kotek, a to kolejny odcinek z serii gry na telefon i tym razem, tak jak tu widać, zagrałem sobie w Brawl Stars. No, nie gram za dobrze, bo gram dopiero od wczoraj, więc pucharków też mam mało, ale no, początki takie są. Który to odcinek, to nie wiem, z tej gry to już wiem, że na pewno pierwszy, bo w końcu grę mam od wczoraj, ale tam, to tam, nieważne który. Później ponumeruję, bo tak zawsze tak może się później, ale no. O, tu mogę sobie za darmo wziąć, to oczywiście pierwsze co robię w tej grze. Sobie tutaj kupię, będę mogła ulepszyć. Do tego całego El Primo jakiegoś. No, teraz tutaj powydaję właśnie monety. No, i tutaj właśnie są teraz ulepszenia. No tutaj jakieś inne wersje, ale to nie mam oczywiście, nie stać mnie, wiadomo. I sobie zagram w tym trybie. Te kółko będzie moim wskaźnikiem. W trybie solo. Dobra, 10 graczy. Niech się szybko ładuje. O, no, widzicie. To się mnie słucha. Dobra, to wezmę tą skrzynkę na początku. Nie wiem, czy to na pewno są skrzynki, ale ja to tak nazywam. Się odzwyczaić nie umiem. Dobra, mam już jednego tego. Kurczę, jakiś gracz. Chyba z nim nie wygram. Nie no. Dobra, udało się. O, mogę tutaj. Uciekł. Szlak. I właśnie kolejny raz popełniłam ten błąd. Dobra, rank 4. Więc nie straciłam, ale patrzcie, po prostu biorę wszystkich graczy właśnie. Jednak doszłam do wniosku, że nie powinna. O, i dzięki tokenów mam tutaj więcej. No, teraz już zagram tak, żeby mi się dobrze udało. Mam nadzieję, że w tym odcinku jeszcze mi się uda zdobyć 150 pucharków. W sensie nie, żeby kolejne 150, tylko po prostu, żebym tyle miała, czyli brakuje mi 10, bo wtedy nowy tryb się odblokuje i w ogóle. Gdzie moja postać, jejku? Przez chwilę miałam jakieś... Nie wiem co dokładnie, ale coś mi się porobiło, że nie mogłam zauważyć, gdzie mam postać.
Coś słaby internet. No, jeden pasek, jejku. Więc zacina. Właśnie jak zacina, to wiadomo, słabo się gra. No nie, no to już jest szczyt. To nie też słabo. No. Nie wiem, no ze stresu. I to nie jest jakaś wymówka, tylko naprawdę, kiedy nagrywam, bardzo słabo mi idzie. Po prostu wtedy nie potrafię normalnie grać. Może jakiś inny tryb? Nie wiem, ostatnio właśnie na tym mi najlepiej szło, dlatego teraz gram. Żeby nie było, że jestem aż takim nubem. Nubem jestem, tego się zaprzeczyć nie da, ale że nie aż tak. Jak właśnie teraz prezentuję na tym filmie. Żeby tak, żeby wszystkie się od razu wzięły. Ups. Nie. Przez chwilę myślałam, że jakiś gracz właśnie tam się szykuje. Bez powodu mnie atakuje. To okropne. O to chodzi w tej grze. Czy tu jest dużo graczy? Bronić się? No. Jednak tutaj to bym na pewno nie był. Nie, wiecie, na pewno inny tryb, tak. To będzie dobre rozwiązanie. No wezmę sobie, albo nie. Trybie duo z drużynami będzie chyba lepiej. Tak mi się wydaje. Bo wtedy jak ja lamię, no to wtedy inny gracz może być na przykład w to lepszy. I nie wszyscy są przeciwko mnie. Chociaż mogą być też słabi gracze w drużynie, ale... O, tutaj trzeba tych... Mam nadzieję, że się uda wygrać. Tutaj jest, dobra. No i już tamten jakiś dziwny płyn, nie wiem jak to mam nazwać, jakaś toksyczna maść, nie wiem. Się zbliża tutaj. W kryjówce nie ma nikogo. Tam się coś dzieje. Kurde. Biorę tamtego gracza. Tylko gdzie poszedł? A mi tak zacina. To jest z mojej drużyny, więc nie. No nie wiem. O, teraz. Biorę ich ceną swojego życia.
Jej! Dobra, udało się wygrać. 6 pucharków. No i sukces życiowy po prostu. O, i będzie skrzynka. Jak fajnie. No, i połowa do następnej, równo połowa nawet. No to fajnie. PowerPoints na razie. No, kiedyś miałam bardziej szczęśliwą skrzynkę, ale nie będę marudzić, przynajmniej mam. Może sobie w sumie tych ulepszę. Też, no. Może później. Tutaj nic ważnego. Dobra, po co ja tam zaglądam? A jeszcze jedną rundkę z czasem. No to będzie, myślę, że w odcinku ostatnio. Ale jakoś mam taką ochotę dzisiaj na nagrywanie, że może zrobię nawet od razu następny. Nie wiem. Ale w sumie czemu by nie. O, tam już jakiś z pistoletem, nie no. Chyba jesteśmy słabsi. Mniej nas jest tu zgromadzonych. No. Już przegrana. Już odpadłam. No więc tak średnio idzie. Ta runda to chyba jednak niezbyt. Powróciłam do tego świata, do świata żywych. Witam, oto ja Noob, który wam psuje drużynę. Aha. No to fascynujące, po prostu takie dokonania. No i szlag. Jak z czasem. Dobra. Spróbuję tą jedną ostatnią. Żeby już było te 150. To by się przydało. Tyle. Aha, bo się nie da, czyli tak jak myślałam. O, tam coś się dzieje. Kurde, czemu on rzuca ten typ? Już zniszczę. Dobra, muszę się uleczyć. No, kolejna runda. Pieprzczona.
Nie no, naprawdę, minus 4 pucharki. To może jednak w następnym filmie. A więc teraz już się z wami żegnam. To był Pocio Kotek, tak przypominam. Ten bardzo słaby youtuber, który ma masakryczną jakość filmów, tak. Ale dobra, po prostu cześć.